Cześć, witam serdecznie. Szukasz domu blisko Koszalina? 10 km wystarczy? Mam dla Ciebie taką ofertę. Dom wolnostojący, 130 metrów powierzchni użytkowej, posadowiony na działce 2500 metrów. 8 km od morza. Zainteresowany?
All we got is time in this life, in this life. Oh, don't forget the love that we find, that we find in this life, in this life, in this life.
Słuchajcie, miejscowość Dobre. Dom posadowiony na działce 2500 metrów, 130 metrów powierzchni użytkowej i dodatkowym bonusem powierzchnia przy ziemiu około 90 metrów do własnej aranżacji, do zagospodarowania. Pomysłów wiele. Bilard, siłownia, a może własny biznes. No to co? Słuchajcie, dużo mógłbym jeszcze opowiadać o tej ofercie, ale po co? Zobaczcie sami. Zapraszam do środka. Na tej kondygnacji znajdziemy duży, przestronny salon, sypialnię, z salonu wyjście na całkiem spory taras, a także w pełni umeblowaną kuchnię wraz ze sprzętem oraz łazienkę. Zobaczcie sami.
Don't forget the love that we find, that we find in this life. All we got is time in this life, in this life.
Na górnej kondygnacji znajdują się cztery pomieszczenia. Mogą to być cztery sypialnie, a także z jednej z nich możemy zrobić łazienkę. W tym akurat pokoju jest także balkon. To pomieszczenie nadaje się świetnie na jakiś gabinet, bądź też właśnie wspomniana wcześniej przeze mnie łazienka. Ale tu pięknie, ptaszki śpiewają. Jednocześnie blisko do Koszalina, węzeł drogi S6, S11, zaledwie w odległości kilku kilometrów, dojazd do pracy 15 minut. No jak można tu nie zamieszkać? Aha, i najważniejsze, nasze wynagrodzenie pokrywa klient sprzedający. Więc po Twojej stronie są tylko koszty notarialne. Zapraszam. Więcej szczegółów poznacie na www.natropienieruchomości.pl. Remax NaTropie. Rafał Kietrys. Zapraszam do kontaktu.